Hej, witam się z Wami w czwartek. Jak już pewnie widzieliście, już po śniadaniu, kawa wypita. Ogarnęłam się i wybieramy się na małe zakupy. Chciałam Wam jeszcze pokazać, jakie ciasto, a właściwie to deser, bo ciasto bez pieczenia wczoraj zrobiłam, bo dzisiaj przychodzą do nas znajomi. Ale widzę, że tutaj ktoś już się poczęstował. Moja myszka już też jest gotowa. Także jedziemy. A my dzisiaj z Eliską obydwie jesteśmy panterki. Tak? Idziemy już. Jesteśmy już pod domem. Zaraz Wam pokażę, jak sprawuje nam się nasze lusterko. Halo? Halo? Jak już pewnie widzieliście, po drodze jeszcze byliśmy w paczkomacie odebrać jedną paczkę. Czekam jeszcze dzisiaj na kuriera, bo ma przywieźć mi kapelusz do Elizy z Zary. Także jak będzie, to Wam pokażę.
Paczka, którą byłam odebrać, jest to część prezentu urodzinowego. Z racji tego, że mój mąż za tydzień w piątek ma urodziny, no już kompletuję sobie prezent dla niego. Ciekawe, czy domyślacie się, co jest w środku, ale myślę, że nagram osobny film, jak odpakowuję paczki i pakuję już jako prezent. Od jakiegoś czasu jestem za tym, żeby robić sobie praktyczne prezenty, także mam nadzieję, że mąż będzie zadowolony. My z Elizą w kuchni. Moja towarzyszka. Musimy ogarnąć jeszcze parę rzeczy i czekamy już na znajomych. Ulubione miejsce mojego dziecka. Leżaczek, ale na stole kuchennym, tak jak już kiedyś mówiłam. Jak myślicie, jakie jest moje najbardziej znienawidzone zajęcie w kuchni? Podpowiedź brzmi: czarna matowa kuchnia. Trzeba wytrzeć front. No i gotowe. Od razu lepiej się wszystko prezentuje. I akurat kurier przed chwilą zadzwonił, także już Wam pokażę, co zamówiłam. A jeszcze wracając do tematu dzisiejszych zakupów, bo w sumie nic Wam nie powiedziałam, ale tak naprawdę nic nie kupiłyśmy. Co, myszko? Wróciłyśmy do domu i zrobiłyśmy zakupy online. Wydaje nam się, że jest dużo większy wybór, także... Co, słoneczko? No co? Misiu się niecierpliwi. <laughs>